Życia ścieżka wąska, czasem kręta, czasem prosta. Odsuń smutku zimny cień, piękny, nowy, jasny dzień. Czas jak rzeka szybko płynie, nasze życie szybko minie, więc je przeżyj jak potrafisz. Nic się nie bój, wejdź na afisz. Odrzuć myśli swe ponure, które niosą czarną chmurę. Podnieś głowę mocno w górę, by nie wdepnąć znów w kałużę. Czas jak rzeka szybko płynie, nasze życie szybko minie, więc je przeżyj jak potrafisz. Nic się nie bój, wejdź na afisz. Prostą drogą przez życie swe kroczyć, aby nic nas nie mogło zaskoczyć. Każdy uśmiech był zawsze pogodny, jego sens tylko znaleźć istotny. Czas jak rzeka szybko płynie, nasze życie szybko minie, więc je przeżyj jak potrafisz. Nic się nie bój, wejdź na afisz. Iść dumnie przed siebie, los się uśmiecha do ciebie. Dobra aura niech zawsze nam sprzyja i wyboje życiowe omija. Czas jak rzeka szybko płynie, nasze życie szybko minie, więc je przeżyj jak potrafisz. Nic się nie bój, wejdź na afisz. Odrzuć myśli swe ponure, które niosą czarną chmurę. Podnieś głowę mocno w górę, by nie wdepnąć znów w kałużę. Czas jak rzeka szybko płynie, nasze życie szybko minie, więc je przeżyj jak potrafisz. Nic się nie bój, wejdź na afisz. Prostą drogą przez życie swe kroczyć, aby nic nas nie mogło zaskoczyć. Każdy uśmiech był zawsze pogodny, jego sens tylko znaleźć istotny. Czas jak rzeka szybko płynie, nasze życie szybko minie, więc je przeżyj jak potrafisz. Nic się nie bój, wejdź na afisz.
Iść dumnie przed siebie. Los się uśmiecha do ciebie. Dobra aura niech zawsze nam sprzyja i wyboje życiowe omija.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.